Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Nikoru w nowym projekcie, ze względu na to, że Botanicule już skończyliśmy. Tak, powiem wam szczerze, nie miałem pomysłu, co robić następnie. Znaczy, miałem pomysł, tak, mogłem zrobić Abe'a, ale po prostu strasznie w jego lamiłem, więc musiałbym sobie odświeżyć trochę pamięć, a poza tym też e, szkoda na to czasu. Tym bardziej, że e, no jeszcze muszę nadrobić Harvest Moona, a też tworzę dla was To The Moona, więc e, no trochę roboty jest, a ostatnio niestety zbyt dużo czasu nie mam. I przypomniałem sobie o um, takim życzeniu jednym z, jednego z moich widzów, żeby zrobić tą bardzo nietypową grę. Powiedziano mi, że jest super platformówką z super poczuciem humoru, no to powiedziałem, a czemu by nie, nie zaszkodzi mi, nie? I postanowiłem, że ją zrobię, chociaż szczerze powiem, że po tytule to nie wiedziałem, <laughs> czego się kompletnie spodziewać i szczerze do teraz nie wiem. Dlatego też nie będę tutaj opowiadał, o co w tej grze chodzi, po prostu od razu przejdziemy do rzeczy. Wybieramy język polski. Tak, i od razu wam powiem, że to jest gra, z tego co mi mówiono, freeware'owa, więc każdy ją może ściągnąć z internetu. Nie trzeba tutaj ją wykupywać ani licencjonować. Jest to produkt polski. Tak, omawiam grę typowo polską. To jest dla mnie niecodzienne. Dlatego też yy, przepraszam was, jeżeli miniatura będzie taka sobie. No ale wiecie, ja ze swoim paintem, ze swoim superkomputerem i swoimi super możliwościami na więcej nie byłbym w stanie się wysilić. Dlatego też zapraszam was do gry. Zobaczymy, o co w tym wszystkim kaman. Kalafior T K. Kto lubi kalafiory, bo ja nie. Maciej Lamberski prezentuje Zenek Zombie. Mmm, jakież to romantyczne. Mm.
No to jak, mężu, kupisz mi te buty?
Ech, czy ja zawsze muszę się o wszystkim dowiadywać ostatni? Grrr.
Twój brat miał rację, mówiąc, że powinnam wyjść za niego, a nie za ciebie. On przynajmniej jest bogaty i kupowałby mi co tylko bym chciała. No i co ty na to?
A nie wiem. <laughs> No fajnie. <laughs> Spoko, nie mam pytań.
Ech, za kogo ja wyszłam? Ty i to twoje poczucie humoru. Mam tego dosyć.
E, what the fuck? Har, har, har. Nareszcie będziesz tylko moja. E, tfu, nareszcie będziesz moja, tylko moja. Har, har, har.
Zenek, no co tak stoisz? Ratuj mnie!
Aha. <laughs> On jest jakimś przygłupem chyba. <laughs> No to pa, Zenek, pożegnaj się z kochaną żądłe... E, żoną. Har, har, har. Zostaw ją i to natychmiast, słyszysz? No to chodź, odwagę, odważnisiu. Aż dziwne, że nie powiedział har, har, har. A to feler, nie doskoczę, ale ja ci jeszcze pokażę. A nie ma sprawy, a teraz popatrz sobie po raz ostatni na żonę, bo wątpię, czy ją jeszcze zobaczysz. Har, har, har. O, dobra, mówiłem, że chyba nie mówił har, har, har. Spoko. No nie, teraz ją muszę ratować, a miałem układać puzzle. <laughs> O matko, chyba będzie niezły fan tutaj, coś mi się wydaje. Zenek Zombie. Spoko. Gra opublikowana przy współpracy z victory games kropka e u. Patrzcie, kurna, jakie zdjęcia, ja cię sunę. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, dlatego na wszelki wypadek ściszymy to, żeby to nie było za głośno. Tak do dwudziestu procent myślę, że wystarczy. O, będzie ok. Powrót. I sobie tutaj jeszcze zobaczymy. W ogóle, jakie wczytanie gry? Przecież dopiero co gra zaczęła. Aha, dobra, spoko. Jeszcze sobie zobaczymy pomoc. O grze. Zenek Zombie to platformówka z elementami gry przygodowej i R P G. Gracz wciela się w postać Zenka poszukującego porwanej żony. Wędruje on przez świat pełen nieprzyjaciół, zbierając po drodze diamenty i monety. Dzięki nim może w mieście się uzdrowić, dokupić życia, nauczyć wyższego poziomu magii. Diamenty można też zdobywać poprzez wykonywanie wielu misji pobocznych. O ciup. To się zapowiada taki drugie Mario. Zenek jest naocznym świadkiem porwania swej żony. Niezbyt odważny bohater postanawia odzyskać ukochaną. Z pomocą przychodzi dziadek, ucząc go magii. Jest to początek dłuższej linii fabularnej, jednak z różnych względów dalsza część nie jest tu opisana. <laughs> No i bardzo dobrze, już i tak trochę zespoilowali.
Podczas wędrówki trafisz na różnych przeciwników. Niektórzy z nich posiadają własny mały rozumek, dzięki któremu mogą atakować Zenka. Wow! Inni patrolują tylko wybrany obszar. W miarę przemierzania dalszych krain wrogowie stają się bardziej agresywni i odporni na magię. Niektórzy z nich po zneutralizowaniu pozostawiają diamenty, które pewnie wypadły im z kieszeni. Oprócz zwykłych przeciwników napotkasz też na stworzenia całkowicie odporne na ataki. Są to na przykład pająki i dżdżownice. Jedyną drogą ich pokonania jest ich omijanie. Czy mnie się wydaje, czy oni trochę zbyt dużo spoilują? Zadania poboczne. Na drodze do odzyskania żony spotkasz wiele różnych postaci. Część z nich chce jedynie pokonwersować, opowiedzieć historię miejsca, gdzie mieszka. Niektórzy z nich potrzebują pomocy i proponują ci wykonanie określonego zadania. Możesz je przyjąć lub odmówić jego wykonania. Jednak dobrym zwyczajem każdego zombie jest pomóc potrzebującym. Któż bowiem wie, co ofiarują zleceniodawcy za wykonane zadania. Eee... Zombie, które pomagają? Co to kurna? Pomoc charytatywna? Nie wiem, co, co to jakiś kurde... E, zombie the friendly, the friendly monster or... Nie wiem. E, dobra, dziwne na mnie to robi wrażenie. Zakupy w mieście. W każdym odwiedzanym przez ciebie mieście znajduje się bank, gdzie możesz wymienić diamenty na gotówkę i sklepy, które dają możliwość zakupu uzdrowienia, dodatkowego życia czy wyższego poziomu mocy magicznej. Zakupowane przedmioty można zapłacić jedynie gotówką. Pamiętaj więc, aby przed jakąkolwiek transakcją wymienić diamenty na zolary. Ociup, zolary. Co to kurna jest? Poziom wtajemniczenia magicznego. Magia, której uczy cię dziadek na początku gry, to tylko pierwszy z czterech poziomów wtajemniczenia. Różni je wiele rzeczy, od koloru przez odgłos rzutu czaru, aż po efektywność jego działania. Im wyższy poziom, tym kolor jest ciemniejszy, a czar zadaje więcej obrażeń. Główną zaletą wyższego poziomu jest szybsza regeneracja mocy magicznej, dzięki czemu częstotliwość rzutów wzrasta. Niestety najwyższy poziom mocy nie jest dostępny w żadnym sklepie, ponieważ wyczerpał się nakład ksiąg opisujących go. Hmm, a może ktoś za wykonanie zadania nauczy cię tej potężnej magii? Spoko. Dodatki. Gra obfituje w wiele ukrytych bonusów, dodatków i tajemniczych lokacji. Niektóre z nich dostępne są dopiero po wykonaniu określonej czynności, na przykład wypełnieniu wszystkich zadań pobocznych. Po odkryciu bonus dostępny jest w menu dodatki. Do innych dostać się można w sposób, o którym wie tylko sam autor. Oprócz tego napotkać można wiele skrytek, gdzie schowane są najczęściej dodatkowe życia czy diamenty. Bądź więc czujny i sprawdzaj, czy w ścianie, przy której stoisz, nie ma przypadkiem ukrytego skarbu. Aha, dobra. Sterowanie. Ruch w lewo, strzałka w lewo, ruch w prawo, strzałka w prawo, strzał, kontrol, skok, shift, klawisz akcji Enter. Sterowanie w dialogach strzałki, pauza, escape, zrzut ekranu F dwanaście. A po co był, miałby mi być zrzut ekranu?
No cóż, może ktoś sobie lubi porobić foty. No ale dobra. Strzał Control, skok Shift, klawisz akcji Enter, okej. No dobra, niechaj będzie. Przepraszam, że ziewam, ale już jest prawie ósma rano, a ja całą noc dla was siedziałem i nagrywałem i myślałem, co by jeszcze nagrać i tak dalej, więc sami rozumiecie. Interfejs, poziom magii, życia i witalność, ilość diamentów, ilość zolarów, ekwipunek, ekran misji, część artefaktu, ekran akcji. Mhm, spoko. Dobra. No to co? Zaczynamy naszą podróż, bo wiemy dokładnie już, jak się poruszać Zenkiem, co nas może tu napotkać, jak to się w ogóle je i tak dalej. Wydaje mi się, że to tak naprawdę będzie taka polska wersja z dawnego przeboju, jakim jest Mario. No ale dobra, zobaczymy. Okej. Ja, jesteśmy Zenkiem. Jej, wszedłem na dach swojego domu. Jupikaje, jestem kozakiem. Dlaczego w ogóle ten Zenek jest ryży? Nie rozumiem tego. Co to niby, czary żart jest? Czemu on ma taki spóźniony zapłon? Ja cię sunę. Um. Je, yeah, obijam głowę, jestem bezmózgiem, a i tak obijam głowę. <laughs> Haha. Mogę na dziadka wskoczyć? Nie, przelatuję przez niego jak przez... Nie wiem co. W ogóle przelatuję dziadka? Czy ja nie jestem zboczony przelatywać dziadka? No dobra. E, dlaczego muszę tak od niego daleko stać? Nie mogę mu powiedzieć czegoś w cztery oczy? Ja bym chciał tak, wiecie, nosek do nosek, czułka do czułka i straszonko. Ale nie mogę. No więc dobra. No. Pff.
Cześć, dziadku! Nie uwierzysz, co się stało. Ukradli Krysię.
Aha, czyli nasza żona jest nazywana Krysią. Okej.
Co? O rety! Nie może być! Hmm, a kto to właściwie jest Krysia? Jak to? Nie wiesz, dziadku, kto to jest Krysia? Przecież to jest moja żona.
A, Zenek, to już nie ten wiek, żeby wszystko pamiętać. Co? Ukradli Krysię?
No przecież mówię.
O rany, i co teraz? Wiem, chyba już nadszedł czas. Tak, to odpowiedni moment.
Na co, dziadku?
Na inicjację prawdziwego zombie z rodu Botwinów. Że co, kurwa? A co to znaczy? <laughs> Zenek widać jest taki sam jak my. <laughs> Już, już mi się podoba ta gra za humor. Zaraz ci wytłumaczę, bądź cierpliwy chociaż raz, a więc tak. Pochodzisz z rodu, którego reprezentantami byli wielcy ludzie tacy jak Jan Wielki, Mały Max i wielu innych. Na pewno o nich słyszałeś. E, nie?
Nie.
<laughs> Czytam mu w myślach.
Nieważne, cechowała ich wielka odwaga, zawdzięczali to swym nadzwyczajnym umiejętnościom. Teraz chyba przyszedł czas, abyś i ty stał się taki jak twoi przodkowie. Stój teraz prosto i nie ruszaj się. Muszę cię do tego przygotować. A na co ty mnie chcesz przygotowywać? E, czemu się zaczął cały obraz trzęść? E, on mnie nawet przecież nie dotknął. A już, teraz możemy przejść do teorii. By walczyć ze złymi mocami nie wystarczy zwykły kij. Do tego potrzebna jest magia. Ja nauczę cię jednego z podstawowych czarów, magicznej elektrokuli. Czyżby to polska wersja Kamehameha? By użyć tego czaru musisz przywołać krótkie zaklęcie Elektrokula. Teraz możesz się wypróbować na tamtym maszcie.
No to zobaczymy, co się stanie. Elektrokula!
Ike!
Ło, ale fajny. To jest super czar, dziadku. A czy mogę strzelać serynkami?
Ja cię sunę, co on traktuje to jako karabin maszynowy, tak? He, świetny dowcip, Zenku.
Ale to wcale nie miał być żart.
E, dobra, mniejsza o to. Po każdym użyciu tego czaru twoja siła magiczna słabnie i potrzebuje trochę czasu na odnowienie, więc nie możesz strzelać seryjkami. Aha, i na dodatek nie możesz używać magii w mieście.
Uuu, szkoda, ale to i tak jest lepsze od kazrurki.
No i to by było na tyle teorii, Zenku. Myślę, że moja nauka nie pójdzie na marne.
<laughs> Dziadku, nie martw się, teraz na pewno odzyskam Krysię.
A więc goń tego łobuza, a jak wrócicie, to babcia upiecze wam placek. Aha. No i tak się zaczyna nasza podróż. Skaczemy sobie, fajnie jest. E, dobra. Na razie będę kontynuował. Ociup. Jakie stworki. Jupi. Nie! No nie! Zdechłem. Hadouken! <laughs> Sorry, ale nie mogłem się powstrzymać. Dobra. Tak. Y, to jest przechodzone na ślepo. Nie! Nie dopadniesz mnie. Spadaj. Yahoo! No. Strzelaj do niego, ty. Swarzońcu, kurde, jeden ty. Pszt, pszt, pszt. Haha, ha, ha, ha. Dobra. Jedziemy dalej. Tak myślę, że do ósmej dziesięć, może ósmej dwadzieścia pogram. Jest godzina ósma akurat, więc... Dobra, domyślam się, że Zenek nie może wskakiwać do wody. No to skacz tam. Je, podróżujemy na kładce, ale to badass jest. Yeah. Hadouken! <laughs> Nie, no to jest po prostu przekozackie. Hadouken! Dobra, pyk. Hadouken! No nie, ja nawet nie wiem, czy to nazywać Hadoukenem, czy Kamehamehą, czy nie wiem co. No to, <laughs> to jest po prostu przekomiczne. Puf. Yeah. Puf. Yeah. I am badass. O, checkpoint. Checkpoint! Ha, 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 ha. Pyk. <laughs> Już mi się to podoba. Ej, ewidentnie. Nie wiem jak wam, ale mi się ta giera podoba. Jest przekomiczna po prostu. Ociup, ile tych zombie. Przeleć go. Nie ma to jak strzał w plecy. I łup. Dobra. Ej, kładko, wracaj tu, ja chcę przepłynąć przez to morze. Haha. Czy cokolwiek to to jest. Pyk. I płyniemy. Ale badass. Kurde, nie. Powiem wam szczerze, że prosta gierka, grafika nie jest jakaś powalająca, ale tu chyba przede wszystkim stawiano na poczucie humoru. Jak ja mam tam doskoczyć na górę, no? A będę mógł tam skoczyć jakoś później? Aha, dobra, mogę wskoczyć później, już to widzę. Dobra. O Jezu, nie to. Aha, spoko. <laughs> Nie ma to jak rozwalać przeciwników z dystansu. Uwielbiam to po prostu. Daje mi to normalnie mentalny orgazm. <laughs> Dobra, kontynuuj. Jadymy dalej. Wow, co to tam? Jakiś cyklop? Co to? X-Menów tutaj wprowadzili do tej gry, czy co? Dobra, wiem jak to zrobimy. Pyk, pyk. Oberwał? A, teraz oberwał. No nie! Pyk. Pyk. Dobra, jest. To jest mój diament. Haha, ha, ha, ha. Pyk. Oż ty, jakiś ty odporny. Ciup, już. O ciup, i on chyba chciał w nas strzelić. To już jest ten etap, kiedy strzelają do nas przeciwnicy? Ej, to jest niemożliwe. Tak szybko?
<laughs> Tam ten Zenek będzie mieć w głowie popcorn chyba zamiast jakiegokolwiek mózgu. A to co? A, dupa, nie mogę przeczytać. A szkoda. A myślałem, że mogę. Ociup. I co, i tak będziesz stać? O, fajnie. Dobra. Chodź tu, jeden z drugim. Nie boję się was! Come on! Co oni tak długo? Aha, dobra. No nie, nie trafiłem. Teraz trafiłem? Chyba tak. Haha, ha, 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 ha. No, oberwiesz plecy. Bardzo dobrze. Zaraz zobaczymy, co tam było na dole, bo może tam na dole coś jest ciekawego. A nie, tylko woda. A myślałem, że może jakieś ukryte przejście albo coś, a tu dupa. Dobra, idziemy. U P K A, motherfucker. A, kładki żadnej nie było, więc lejcik. Dobra. To może tu na górę pójdziemy wyjątkowo. Chociaż nie, bo jak tam wejdziemy, to już nie wyjdziemy stamtąd. No i dobry to był pomysł, że najpierw tu przyszedłem. Jakbym tam wszedł, to bym już tu nie wrócił i nie zgarnął diamentów. Jaka lama. <laughs> Jestem badass. Jestem Zenek badass. I co, ja tu już tam nie wskoczę? A, wskoczę, dobra. Charizard Activation! Poczuj moc mojego ataku ryżem pełnoziarnistym. Ha, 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 ha. Oj, akurat na sejwie. A to co? Woda plunka? No nie mogę. No, a! Dobra, jest, przeszedłem. Jest, przeszedłem. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Dobrze, jest. Pyk, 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 pyk. Hadouken! Ty, jakie... Jaki lol. Nawet nie musiałem specjalnie skakać. O, ale tu już muszę. A to co? Zapukaj?
Halo, halo, jestem kto?
Mamusiu, to ty kupiłaś musztardę?
Co? Nie, nie, ja nie jestem waszą mamą. Mam na imię Zenek.
Zenek Bochenek, Zenek Bochenek, Zenek Bochenek.
E...
Okej, spoko. Pyk, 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 pyk. A, tu już nic ciekawego nie ma. No to fajnie, to dowiadujemy się, że Zenka nazywają bochenkiem najczęściej. No spoko. Nie wiem, kto taką głupią rymowankę wymyślił, no ale spoko. <laughs> Fajna nawet. <laughs> Znaczy, tu mówię, że głupia, a tu później mówię, że spoko. Ps, super. Dobra. Jep. O, za szybki był! Oberwałem! Mamo, ja nie chcę obrywać lociem. No nie, za wcześnie skoczyłem. No nie mogę! <laughs> Co, już bym miał dwa życia stracić? No dobra, jedziemy dalej. Ciekawa ta przygoda się robi. Ciekawe, gdzie tak dojdziemy. Haha, ha, ha, ha. Um. Czy jak tam spadniemy na dół, to już wejdziemy na górę, czy nie ma szans? A, chyba musimy tak pójść, nie wiem. A, pewnie tam będzie jakaś droga. A, nie doskoczyłem! Fuck! No nie! Skoczyłem mu na łeb, serio? What the fuck, game? O matko, coś mi się wydaje, że to będę dużo ginął, chociaż jest to dopiero początek. No ej, czemu nie skoczyłeś? O! What the fuck? Zawsze to na niego trzeba trzech strzał było używać. A teraz wystarczyło tylko dwóch? No i dobra. Jep. Jadymy. O, są i kryształki, super. A raczej diamenty. Gadam, jakby to były kryształki lodu albo coś. <laughs> Lód. <laughs> Dobra. Nie, to będzie ostatnia plansza, bo jeszcze chcę to zrenderować przed pójściem spać, a też chcę się w, o w miarę ludzkiej godzinie położyć. O. A co to tam na górze? Jakiś most?
Uff, nareszcie ktoś przyszedł.
A co się stało?
Byłam w sklepie.
Był, byłem? Aha, to chłopak jest. <laughs> Jezu, a wyglądał jak kobieta.
E, byłem w sklepie, wracam i patrzę, a tu most zamknięty. No i teraz nie mam jak wrócić do domu, a mama pewnie czeka na powidła. Czy mógłby mi pan pomóc? Hmm. Dobrze, zobaczymy, co da się zrobić. Ach, nie wiem, jak panu dziękować. A, przestań z tym panem, mów mi Zenek. Zenek, Bochenek. E, a nie wiesz przypadkiem, jak otworzyć ten most?
Hmm.
Gdzieś tu powinna być dźwignia, ale ja tam nie doskoczę. Okej, nie martw się, poszukam, a jak znajdę, to tu wrócę.
No to fajnie, nasze pierwsze zadanie społeczne. <laughs> Hihihihi. A tam mogę jakoś skoczyć? A, tu już nic nie ma. Dobra. O, jednak coś było. Ty, dawać mi diamenty. O, jest diament. Haha. Ha, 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 ha. No, rozmawiaj z nim.
Wow, udało się. Mogę nareszcie wrócić do domu. Dzięki, Zenek, jesteś super. Wiem. Przyjmij to jako dowód mojej wdzięczności.
Dostajesz pięćdziesiąt diamentów. O, zarąbiście.
Dzięki, każdy grosz się przyda. Na mnie już czas, muszę zanieść mamie te powidła. Na razie.
Dlaczego nie możemy go gonić?
Fajnie, przynajmniej sobie zarobiłem. <laughs> Hehe.
Coś, znowu mi te głosy nie wychodzą, ale wiecie, zrozumcie, że jest godzina ósma, no ósma rano, jestem, kurde, po bardzo długim niespaniu, więc no mam prawo trochę nie wiedzieć jak co i jak. A to co? Czemu to są diamenty, a nie na górze normalnie? A bo może tutaj za most mam pociągnąć, za tą dźwignię. A nie, bo ten tylko chowa ten most. Tak, pojadę sobie do tyłu. <laughs> Jestem genialny. <laughs> A! No nie mogę! Dobra, jeszcze raz. No nie mogę, znowu mam tu ten most otwierać? Serio? Game? A no tak, bo go zamknąłem. <laughs> Haha, jaki ja głupi, jak ja głupi jestem. <laughs> No, przecież pociągnąłem za dźwignię. A, chyba Enter nie zaskoczył. No tak. No. <laughs> Biegłem pod prąd. U P K A. Dobra, tym razem nie będziemy ciągnęli za dźwignię, bo może znowu nas coś rozwali. Tak, właśnie. Głupia woda. Jezu, ja tu zginę już na pierwszym posiedzeniu. Naprawdę, game. O, teraz przynajmniej udało mi się wskoczyć. Yeah. No dobra, i znowu za późno wskoczyłem. No nie mogę. Dobra, pieprzę ten jeden diament. Od jednego diamentu jeszcze nikt nie zbidł. A, tu są cztery. Szkoda, że tu nie ma żadnej jeszcze tej ukrytej ściany, o której tam gadali w tej pomocy.
No nie, jeszcze... Z... Ale to jest nie fair, on już przecież nie żył, jak wystrzelił ten nabój. What the fuck, game? Co to ma być? Jezu. Żebym spadł do wody. Ha, ha, ha. A to co? Przeczytaj.
Z powodu robót droga została zamknięta. Proszę udać się do najbliższego objazdu w celu kontynuowania swojej podróży.
A skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest objazd? Aha, dobra, tu jest jakaś kładka. Geronimo! <laughs> Dobra. No to idziemy objazdem. Ale na tym dzisiaj skończymy. Zapiszę sobie grę. I żegnam się z wami. Mam nadzieję, że się wam Zenek Zombie podoba i będziecie chcieli, żebym kontynuował dla was ten projekt, bo w sumie mnie się już nawet spodobał. Chociaż nie powiem, że lamersko w to gram, bo już cztery razy zginąłem, no ale dobra. Trzymajcie się ciepło. Ciao.